Siema, tu Dogi, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli k h c kropka p l i ogólnie na starcie odcinka chciałbym was poprosić o łapkę w górę. Fajnie, jakbyście wbili takie czterysta czterdzieści cztery łapki, nie? To, to jest według mnie naprawdę spoko liczba, więc wtedy oczywiście wam rozlosuję pelerynkę oraz rozdam tekstur paka, który moim zdaniem naprawdę spisuje się mega, naprawdę mi się podoba. Mm, żeby wygrać pelerynkę oczywiście wiecie, subik, łapa w górę, e, dzwoneczek, w ogóle miałem fowa jakiegoś dziwnego przez cały odcinek. Eee, sub, łapa w górę, dzwoneczek, pelerynka w komentarzu, no i swój e-mail. No i jeszcze coś tam możecie dopisać, żeby to nie był taki pusty spam. No i chyba tyle i do zobaczenia, e, i zapraszam was do... A, no i jeszcze, Boże, bym zapomniał. Jeszcze widzowie przypominam, że dwudziestego siódmego czerwca startuje nowa edycja mojego serwera, czyli strange M C kropka p l. No i oczywiście mm, za pierwsze trzy topki konk-, konkursu, który będzie na serwerze, zgarnia się widzowie dwieście złotych, sto pięćdziesiąt złotych, e, znaczy dwieście złotych, sto złotych i pięćdziesiąt złotych, więc naprawdę moim zdaniem, e, kozacka, e, no po prostu koza-, kozacka nagroda do wygrania, więc naprawdę myślę, że spoko. Mm, no i to chyba tyle i zapraszam was do odcinka, siema. Okej, mordy, a więc przed chwilą zapytałem się na czacie, do kogo mogę tepnąć się na klepę, no i kurde, zastanawiam się w sumie do kogo się przeteleportować, ponieważ mam totalnie epicki ekwipunek przy sobie. Knockback trójka, miecz bogów, zapasowy sen magiczny na trzecim slocie oczywiście. Dla, no jak ktoś siedzi u mnie na live, to wie dlaczego, po prostu te dwa zapasowe marnują się jak się je koksy, a potem już na refilach macie magiczny set, który was po prostu o wiele lepiej broni. E, dlatego ja zawsze mam ten magiczny set na trzecim slocie. No amulet, a więc mam nadzieję generalnie, że nie zginę. No i nie wiem w sumie do kogo się tak tepać na pierwszy ogień, nie? Może do tego Wilczu. Gildia Zeus. Sprawdźmy, ile tam jest osób. Info Zeus. Mm, dużo osób, nie no nie, bez przesady. Mm, X X E, gracz X X E Gildia R L Y, info R L Y. Hmm. Ale w sumie mają mały ranking, dobra. Widzowie, jeszcze w ogóle mi się przypomniało, bo bym zapomniał, muszę wziąć sobie jeszcze rzucaki i, i te. Mają mało rankingu widzowie, więc tepamy się do nich. X, X, S, coś tam. Sprawdzę jeszcze, czy mi się nagrywa. Dobra, wszystko mi się nagrywa, więc gitara. Przygotuję sobie jeszcze tutaj komendę schowek. Dobra, no i zobaczymy, czy mnie ziomeczek tepnie. Mają tylko jedynie tysiąc dwieście rankingu, więc myślę, że tutaj raczej yy, problemu nie powinno być. Dobra, dobieramy się tutaj na start. No i lecimy tutaj z tymi typami. Co? Jezu, przez chwilę myślałem w ogóle, że oni mają żelazne sety, ale, yy, ale no nie, nie, niestety nie jest tak pięknie. No i kurde, no jeden tutaj ma tysiąc siedemset ranku, a drugi ma tylko tysiąc pięćdziesiąt, więc w sumie wam powiem widzowie, że yy, wcale nie jest to takie pewne, że ja od nich zginę. Bardzo możliwe jest, że ten ziomeczek, który ma jedynie tysiąc pięćdziesiąt rankingu, po prostu kompletnie nie ogarnie i zginie. No ale to jeszcze zobaczymy. Ja sobie już tutaj oczywiście opylam koksa. Aha! Jeszcze nie ma dwunastej za pięć...
A! Ej, zmieniłem banię! Zmieniłem banię, mam to nagrane! Ej, nie zmieniłem bani? Co? Ej! sto rankingu straciłem, miałem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. No i po co ja widzowie te odcinki nagrywam? Ja chyba zacznę robić same live'y, bo na live'ach ja wbijam mega dużo rankingu, a potem nagle ginę, nie? Dobra, robię cięcie i widzimy się przy kolejnej osobie. Dobra widzowie, a więc ponownie pytam się na czacie, do kogo mogę tepnąć na klepę. Jeszcze może tutaj dodam sobie kolorek, żeby... Mm, o, wersowany Ezie Tepaj napisał. Dobra, sprawdźmy sobie. Wersowany, gildia byki, info byki. Eee, po pierwsze jest to masówka, po drugie są cztery osoby online. Dogi, moje marzenie to jest poklepać się z tobą. Wiktor. Powiem wam, że mega przekonujące jest to, co on napisał. Dobra, tepniemy do niego. Wiktor Kol siedem. Sprawdźmy, czy ziomeczek mnie tepnie w jakieś nóżki, czy może faktycznie się ze mną y, uczciwie poklepie. Dobra, dobieram sobie już tutaj przedmiot, ale wątpię. Aha. A, a, w sensie spoko? W sensie, okej. Jesteśmy na spawnie? Zaraz. Na spawn jestem iks de. No, okej, dobra. Mm, nie wiem, chyba po prostu musimy poczekać, aż on pójdzie sobie na inne kordy, ponieważ no nie chcę się z nim klepać tutaj. W sensie nie da się klepać na sp- I co on odwala? Ej, nie, szczerze wam powiem, że nie wiem, nie wiem kompletnie, co chłop tutaj w ogóle... O kurde. Dobra widzowie, a więc wracam po cięciu. Generalnie wyrąbało mi internet. Nie wiem, akurat jak miałem się tepać do tego typeczka, to akurat mi neta wyrąbało, więc troszeczkę podejrzane. <laughs> Nie no dobra, oczywiście żartuję, możliwe, że to też był zbieg okoliczności. Nie wiem, może przez to, że pada i są pioruny. Mo- może przez to, nie wiem w sumie, nie znam się tak dobrze na internecie, że żeby wiedzieć jakby przez co mi mógł internet wyrąbać. No i, no i napisałem znowu teraz na czacie, do kogo mogę się tepnąć na klepę. W ogóle kurde, ja tak się cieszę, że tyle osób... Pa, teraz jakiś random rocker pisze, że to jest jego marzenie. Oj, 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 coś tu czuję. Gildia H C, info H C. Chociaż nie wiem, bo tak samo wcześniej napisał tamten ziomeczek, więc ja nie wiem, czy oni tam nie są w zmowie. Czekajcie, nagrywa mi się odcinek. Dobra, nagrywa mi się. Dobra, tepa y, random rocker. Dobra, tepamy się tutaj do ziomeczka, ponieważ chłop ma jedynie tysiąc sto rankingu, więc myślę, że raczej nie powinno być problemu. Sprawdzę, czy mi się nagrywa, nagrywa mi się. Dobra, nagrywa mi się. Okej, tepnął mnie. Dobra, pyk, dobieram się, ponieważ ja się zawsze sram, że mi się nie nagrywa. O, dobra.
No, bijemy się, byczku? A S Sika najpierw chcesz, no dobra, okej. Rozumiem, jeszcze sprawdzę. Jeszcze raz sprawdzę, czy mi się nagrywa. Dobra, nagrywa mi się. <laughs> Nieważne. Ktoś może kiedyś policzy, ile przez cały swój kanał, przez moje wszystkie filmy razy sprawdzałem, czy mi się nagrywało naprawdę, no. Kiedyś mi się po prostu film nie nagrał taki fajny, pamiętam, i przez to mam teraz taką obsesję, że w ogóle jaki fajny łuk jest w tym teksturpaku, o kurde. Nie no, mi się mega podoba, ale za to ogień jest taki strasznie duży, więc to może niektórym przeszkadzać, ale to w sumie też to można zmienić na spokojnie. Nie no, w sensie dla mnie nie jest jakiś zły ten ogień, nie? W sensie zły nie jest, ale, ale ogólnie to teksturpak mi się mega podoba. To jest w ogóle teksturpak Lighta, czyli tego mojego widza, który robi mi właśnie różne sklejki. Yy, aha. <laughs> Zostałem strapowany chyba. Czekajcie, zostałem strapowany, czy mi się wydaje? Nie gadać. Ta, to jest jego kuboid, no nie! Zostałem strapowany, co to ma być? Dobra, lecimy z tym typeczkiem, dobra, mam nadzieję, że ogólnie uda się go... Pa, on chyba będzie chciał wbić sobie tam za stołniareczkę, ale nie wiem, byczku, czy ci się uda. No nie no, co za frajer głupi! Dobra, wysadzamy mu wszystko. No nie, no co za głupi frajer! Jezu, on się teraz dobiera pewnie, no. Jezu, jak ja nie na... No i patrz, i się dobrał, no. No nie, no ich... Zarąbiście. Jeszcze mi się skończy, skończyło ten. Skończył stręcz, tak? To może... No to teraz się wdupiłem. O nie! Dobra, uff. Myślałem, że zginę. Dobra, okej, to sobie... A jak mnie zabije chłop tak mało rankingu, to ja mam przecież przedupione. Ja mam przecież przedupione, widzowie. Sojusz! Random Racker, nie bij mnie! Kolego! Nie pobijesz mnie? Pa co on chce ode mnie? Z G Random Racker. Co robisz? Dobra, ja się zaraz, widzowie, dobieram. Kurde, hitnął mnie. No nie, no bo on chce zmarnować wszystkie moje te, no. Co za cham głupi. Śpiewasz czy zabić? Dobra, jestem tu! Elo, hopie! Dobra? Frajerze walony! Widzowie! Nie, no. Minus sto czterdzieści.
Czemu mnie zabijają ludzie, którzy kompletnie się nie potrafią klepać i mają tysiąc ranku? Nie wiem, nie wiem, no. Po prostu to jest... To jest masakra. Ja robię, widzowie, cięcie, no i widzimy się przy kolejnej osobie. Dobra, widzowie, a więc tepam się do kolejnej osoby. Ogólnie chłop napisał na czacie tepaj do mnie Ezie, ten y, Kubikso, więc w sumie spoko. Ja sobie już tutaj jem koksa, dobieram się, no i lecimy z chłopem. Miejmy nadzieję, że... O kurde, nie wziąłem w ogóle żadnych antynóżek ani rzucaków, ale zrąbałem. Ale może uda mi się ich zabić? Dobra, nie, kurde, ale przypał. A ja w ogóle przy nich już byłem, mi się wydaje. Jezu, pa, Onora! Pa, co on odwala? Ej, ja nie wziąłem żadnych rzucaków ani antynóżek. Najgorzej, widzowie. Najgorzej, ale miejmy nadzieję, że jakoś uda się z tej sytuacji wybrnąć, która jest, no dosyć, nie ukrywajmy, dla mnie yy, nietypowa, nie? Ponieważ nie mam po prostu jak uciec z jakichkolwiek nóżek, ale oni i tak myślą, że ja jakby mogę, więc... Dobra, hitnąłem typa tutaj, żeby nie mógł się dobrać jak coś. Akurat chłop z, postąpił strasznie głupio, ponieważ stał po prostu przy rogu kuboida, przez co mo mogłem go po prostu punchnąć przez ścianę. Dobra, ten typek chyba chce, żebym zmarnować, zmarnował perły, mi się wydaje. Dobra, okej. Nie zginął niestety. Dobra, kurde, najgorsze, że nie mam rzucaka i nie mam się jak tam wbić, nie? To jest najgorsze, ale też, kurde, słabe jest to, że... Dobra, ja y, się będę klepał z tym Rado i zaraz wbiję ten Kubox, który jest dobrany, nie? Więc to jest akurat mega, mega naprawdę... Ej, wiem jak mogę stąd zorać! Jestem geniuszem, widzowie. Czekajcie, patrzcie na to. Patrzcie na to, widzowie. Ja wam zaraz pokażę, jak się... Jak profesjonaliści orają z takich miejsc. A oni w ogóle... Oni za mną nie idą? Dobra, pa patrzcie zaraz poradnik, jak zorać profesjonalnie z takiego miejsca. Dobra, namierzacie sobie. Dobra, uff. Udało się. Ogólnie ja mam pod kapslokiem, więc musiałem po prostu palcem namierzyć na, na kapslocka, żeby po prostu od razu po puszczeniu klocka yy, po prostu rzucić perły, nie? Kurde, nie zginął, nie. <gasps> Nie! Dobra, ale chłop głupio zrobił. Akurat jak mi padła bania, to zaczął ode mnie orać, więc mega głupio postąpił, ale zorałem z tamtego miejsca, więc naprawdę według mnie kozak. No szkoda, że no niestety nie miałem tych rzucaków, bo mogłoby to zupełnie inaczej wyglądać i może bym ich y, zabił, więc... Więc no z tym troszeczkę jest lipa, ale myślę, widzowie, że na spokojnie. Ja chyba, wiecie co zrobię? Ja się chyba dobiorę, yy, dobiorę sobie rzucaki, jakieś yy, antynóżki i się po prostu tam w nich wbiję, nie? To chyba będzie naprawdę bardzo dobre. Aha, no i mnie punchnął, no i naprawdę myślisz, chłopie, że jak się dobrałeś i masz o wiele lepszą teraz pozycję ode mnie, to myślisz, że ja się będę z tobą klepał, gościu? Dobra, ten nie polizał. Ten zja-, ten zja to sobie...
Co? On zjadł ostatniego koksa i nagle... Co? Dobra, nie wiem co to było, ale wydawało mi się, że chłop ostatniego koksa zjadł, a potem wyjął kolejnego. Nie wiem, nie wiem jakim cudem. Ale dobra, okej. Nie wiem, widzowie, po prostu... Kurde, ciężko będzie w ogóle ich zabić, tak? Bo zorać to nie będzie ciężko, tak? No nie oszukujmy się, yy, żeby komuś nie zorać na K H C, to ten ktoś musi być zazwyczaj idiotą jakimś totalnym, yy, ponieważ no jednak tutaj są panczerki trójki i niczym trudnym nie jest po prostu pancznięcie się parę razy. E, to naprawdę nie jest czymś wybitnym. Dobra, to jest ten, ten, ten Kubikso. Siema Kubikso, jak tam życie? <laughs> Chciał mnie punchnąć chłop. Chyba sobie żartujesz, byczku. Tutaj, pa, tutaj mnie punchnij, no punchnij mnie, byczku, tym swoim łuczkiem. No punchnij mnie, ja czekam. Repair all. Repair all. Schowek. Dobra, E C. E, raz, dwa, trzy. Pa, pa, pa. Schowek. Dobra, patrzcie, easy. Mam nad nimi przewagę, mam nad nimi, widzowie, przewagę, ponieważ jeszcze w ostatniej sekundzie zjadłem koksa i wydaje mi się, że ten Kubikso dosyć mało ogarnia klepę, więc jak tutaj dosyć bardzo się wtryharduje, to bardzo możliwe, że, że go po prostu... No, nie, no, no, ten jego kolega, co ogarnia, cały czas go broni, więc to jest dosyć ciężkie, ale myślę, że ten Kubikso wątpię, żeby potrafił jakby cyknąć perłę w ogóle o ścianę. No, tak jak myślałem. Plus dwadzieścia pięć. Tak jak myślałem, widzowie, ja nigdy się nie mylę. Chłop został zabity, ponieważ nie umie cyknąć perły o ścianę. Dobra, ten, ten, ten widzicie, ten nawet nie musi o ścianę, bo ten, kurde, w odpowiednim momencie umie tutaj wycykać. No ale niestety jego kolega jest troszeczkę gorzej uzdolniony. Dobra, nie policał, ale on zjadł trefę czy koksa? W sumie sam nie wiem. No i... No i brawo, nie? Brawo, no wszedłeś sobie do Kuboida, nie? Jesteś geniuszem. Jesteś geniuszem, ale widzowie, ja jestem od niego większym geniuszem, więc patrzcie na to. Eluwina. Siema, siema, jak tam życie, byczku? Co się dzieje? Co, do Kuboida chcesz wracać? Do Kuboida? Co ty, mordo? Mordo, jeszcze chwilę się pobawmy tutaj. Co ty odpierdzielasz? Dobra, niestety nie polizał. No ale patrz, on będzie orał, to jest taki... Co jest? Koksa mi nie zaliczyło? Dobra, ale czekajcie, od tego koksy sobie zgarnę, od tego Kubikso. Gościu, daj mi swoje koksiki. Daj mi, przydadzą mi się na stówę. Pro, proszę mi tutaj... No, dziękuję, dziękuję tutaj za koksy. Na pewno się przydadzą. A gdzie jest twój kolega? Gdzie jest twój kolega, byczku? No gdzieś spierdzielił oczywiście. No, <laughs> heh, nie wiem. Czekajcie, rzućmy tutaj rzucaka, bo możliwe, że on tutaj stoi i się będzie zaraz dobierał. Nie, go tutaj nie ma. A tam? I wejdźmy sobie tutaj. Albo nie, w sumie to jest dosyć głupi pomysł. Dobra, ja, ja stąd lepiej chyba wycykam. Nie, no dobra, powiem wam, że generalnie troszeczkę beczka, bo ten Kubiks, Kubikso dosyć mało ogarnia. Pan za mną...
No pan zno, znowu podejmuje ze mną walkę, chociaż jest ode mnie po prostu o wiele słabszy i cały czas ucieka, nie? W sumie nie wiem, o co mu chodzi. On chyba po prostu czeka, żebym ja wbił za nim do tego żółwika i żeby jakimś cudem on mógł mi zrobić nóżki. No chyba o to mu chodzi, tak, tak mi się wydaje, nie? No tak mi się wydaje, że właśnie tutaj chodzi głównie o to. Dobra, ja go, ja go sobie, widzowie, zrzucę tutaj może do jakiejś beczki. Dobra, do fosy sobie. Ej, niech on wykorzysta wszystkie perły, nie? Dobra, druga. Dobra, okej. E, pora dobrać sobie, widzowie, koksy. <laughs> Czekajcie chwilę. E, muszę sobie jeszcze ten amulet odpalić. Dobra, Kubikso, gdzie jesteś? Kubikso, koksy sobie muszę dobrać. Chodź tutaj. Chodź tutaj, koksy muszę sobie dobrać. <laughs> To jest piękne, dobra. Kubikso, ale co? Ty miałeś być moją dobierarką koksów automatyczną. Co ty się mi sprzeciwiasz? Czekajcie, nadal jest na koksie? Nie, chyba zaraz mu minie. A jak mu minie, to się w niego wbijam i widzowie i mamy darmowe koksy. Dobra, okej. E, nawalę może tego Rado trochę na łeb. Dobra, i Kubikso, dawaj koksy mi. Dobra, okej, dzięki. Kurde, no mi miałeś dać, a nie Radowi. Hopie, co ty odwaliłeś? Dobra, bijemy tego chłopa, tylko że on mu dobrał koks. Eee, paperłę cyknął. Co ty, co ty, chłopie, odwalasz? Kurde, nie zginął. Ale najgorsze jest to, że złapał tego Kubiksa koksy. Dobra, widzowie, ja się z nimi nie biję, bo to nie ma sensu, to jest taka klepa w nieskończoność, więc ja już oram i w sumie wydaje mi się, że już odcinek na spokojnie trwa dziesięć minut, więc dzięki ogólnie, że oglądaliście. Ja sobie tutaj zoram temu typowi, nie będę już zabierał waszemu, waszego czasu, żebyście tutaj to musieli oglądać, więc dzięki, że oglądaliście odcinek, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. To kolejny film, nie wiem, z czego będzie w sumie, ale już niedługo wracamy do, do codziennych live'ów, bo teraz jak to oglądacie, to nie wiem w sumie, który, który mamy dzień, ale, ale jestem jeszcze pewnie na wyjeździe, więc no, to chyba tyle. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!